Cześć, witam Cię w kolejnym wideo. W tym filmie pokażę Ci, jak skonfigurować komunikację pomiędzy sterownikiem P L C a panelem H M I. W przypadku urządzeń Siemensa, sterownika P L C i panelu H M I Siemensa jest to bardzo proste zadanie, ponieważ urządzenia te programuje się z poziomu jednego projektu w T I A Portal. Pod tym filmem znajdziesz szablon, na podstawie którego możesz wykonywać to ćwiczenie. W tym projekcie wstawiłem sterownik P L C oraz program, który jest wynikiem naszych działań z ostatniego modułu. Znajduje się tutaj program manipulatora dwa D, stanowiska manipulatora dwa D. Mam tutaj cały program, do którego będziemy mogli się odnosić i tworzyć wizualizację na panelu H M I. Jako panel H M I użyłem szablonu dostarczonego przez Siemensa, zmodyfikowanego pod nasze potrzeby. Aktualnie zostały z niego usunięte elementy z, e, projektu przykładowego i będziemy budować naszą własną wizualizację. Ok, w pierwszej kolejności musimy wykonać połączenie logiczne pomiędzy sterownikiem P L C a panelem H M I. W tym celu przechodzę do zakładki Devices and Networks. Mam tutaj mój sterownik P L C oraz panel. Zarówno sterownik, jak i panel mają przyłącze ethernetowe, gdzie możemy je komunikować przy pomocy protokołu Profinet. Aby wykonać logiczne połączenie, przechodzę do przycisku Connections, wybieram H M I Connection i łączę odpowiednie porty. Oczywiście, aby była możliwa komunikacja pomiędzy moim sterownikiem P L C a panelem H M I, muszą one występować w tej samej podsieci. Mój sterownik P L C ma nadany adres sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero jeden. Natomiast panel H M I ma zinkrementowany ostatni licznik, czyli ma końcówkę dwa. Automatycznie zostały przypisane do tej samej podsieci profinetowej. Sprawdźmy, jak wygląda połączenie w drzewie projektu. Przechodzę do panelu K T P dziewięćset, klikam Connections. W pierwszym wierszu pojawiło się połączenie H M I podkreślnik Connection jeden. Jest to połączenie, które wykonaliśmy w widoku Devices and Networks. Jest to połączenie ze sterownikiem P L C dwa wykorzystujące driver komunikacyjny Simatic S siedem tysiąc dwieście. Dla każdego sterownika driver ten będzie inny.
Jeżeli dodam tutaj nowe połączenie, zobacz, że mogę wybrać odpowiedni driver komunikacyjny. Mam do dyspozycji do, kilka typów, e, dla sterowników innych producentów, takich jak Allen Bradley, dla modułów przekaźnikowych Logo, e, dla sterowników Mitsubishi czy, czy sterowników wykorzystujących Modbus T C P I P. Jak widzisz, w tym widoku mamy dwa typy połączenia. Pierwszy typ połączenia jest to połączenie zintegrowane i te połączenia tworzy się w widoku Devices and Networks. Natomiast drugi typ połączenia są to połączenia niezintegrowane, różnią się ikonką i je wykonujemy właśnie, nadajemy im, e, parametry w tym miejscu. Ok, usunę na razie to połączenie. Połączmy zatem nasz sterownik, symulator P L C Sim z symulatorem panelu H M I. Aby wykonać pierwsze połączenie, muszę wykonać połączenie pomiędzy tagami w sterowniku P L C oraz panelu H M I. W tym celu przechodzę do folderu H M I Tags. Mam tutaj kilka tablic tagów, które zostały zdefiniowane z szablonu i one pełnią pewną funkcję w projekcie. Niektóre po-, e, wykonują pewne symulacje wizualizacji, niektóre będziemy wykorzystywać w dalszym projekcie. Przechodzę do tablicy C B podkreślnik tags i tutaj zdefiniuję mój pierwszy tag x test. Wybieram typ, niech to będzie bool. Następnie muszę wybrać typ połączenia, który będzie przypisany do tego tagu. Poprzez, e, typ połączenia zdefiniuję, e, źródło, sk-, skąd będą pochodzić dane przypisane do tego tagu. Wybieram mój, e, sterownik P L C dwa, do którego jest przypisane połączenie H M I Connection jeden. OK. W tym momencie wyświetla mi się nazwa sterownika i zostaje tylko podpięcie odpowiedniego tagu z tego sterownika. Po przejściu, prze-, po kliknięciu, e, przycisku trzech kropek wyświetla mi się, e, okno dialogowe, gdzie mogę wybrać konkretny tag ze sterownika P L C. Przejdę do moich tagów. Mam tutaj przykładowe tagi, e, gdzie generowany jest sygnał zegar-, zegarowy. Podepnę taki tag, aby była widoczna zmiana na moim panelu H M I. Podepnę na przykład zmienną zegarową jeden herc.
Tryb możemy wybrać jako absolutny lub symboliczny. Jeżeli wybierzemy tryb symboliczny, driver komunikacyjny będzie wysyłał zapytanie do sterownika P L C, szukając tej, e, zmiennej na podstawie jej nazwy. Natomiast jeżeli wybierzemy tryb absolutny, zobacz, że pojawił się tutaj adres i będziemy, e, szukać tej zmiennej po adresie. Ostatnia kolumna, gdzie możemy ustawić pewne parametry, to Acquisition Cycle, czyli czas odświeżania danej zmiennej. Możemy tutaj wybrać wartość od stu milisekund nawet do godziny. Aby poprawnie wyświetlać impulsowanie dla elementu graficznego, wybiorę tutaj sto milisekund. W tym miejscu mogę wpisać komentarz i OK. Mam już moją zmienną. Przechodzę teraz do zakładki Screens. W widoku ekranu zero zero Home mam tutaj pewną grafikę, którą nadałem domyślnie. Na ekranie dziesięć podkreśnik Control będziemy budować naszą wizualizację. Przejdę teraz do paska Toolbox, zakładka Elements oraz wybiorę narzędzie Graphic I O Field. Przechodzę do zakładki Properties, klikam General, następnie w polu Contest wybieram dostępne zestawy grafik, które są już zdefiniowane w projekcie. Jest to przykładowy projekt, więc mamy tutaj część grafik, które widziałeś w poprzednim filmie. Wybiorę grafikę Signal Tower. Mamy tutaj dwie wartości zero lub jeden. Zmienię jej wielkość. W tej chwili podłączę tag do mojej kolumny. Przechodzę do C B Tags oraz wybieram mój tag testowy. Jako tryb wybieram tryb Output, tak żeby nie można było tego zmieniać. W Appearance jako tło wybiorę tryb Transparent oraz wyłączę obramowanie.
Ok, mam moją kolumnę świetlną. Włączę teraz symulator P L C Sim. Klikam prawym na sterownik, Start Simulation. OK. Mój symulator wystartował. Załaduję teraz projekt do symulatora. Ok, mój symulator jest już funkcjonalny. Przechodzę teraz do symulacji panelu H M I. Klikam prawym na mój panel w projekcie oraz wybieram Start Simulation. Mam już załączony symulator panelu. Wyświetlił mi się ekran startowy. Przeszedłem do mojego ekranu dziesięć Control za pomocą przycisku Home. Jak widzisz, nasza kolumna świetlna zmienia barwy cyklicznie w zależności od, e, stanu tagu ze sterownika P L C. Zaraz podejrzymy, jak zmienia się ten tag. E, tutaj widoczne są wszystkie tagi, które, e, są zdefiniowane jako bity systemowe zegarowe. Interesuje mnie tag jednohercowy. Utworzę teraz nową tablicę typu Watch oraz poobserwujemy właśnie ten tag. Zobacz teraz, jak wygląda podgląd zmiennej clock jeden herc oraz działanie naszej kolumny, która zmienia swój wygląd. Co się stanie, jak zatrzymam symulator sterownika? Teraz zmienna clock jeden herc nie jest odświeżana i, e, panel H M I przyjął ostatnią wartość, czyli false. Komunikacja działa bez zarzutu. Przejdźmy zatem do kolejnych aspektów programowania panelu H M I. Zapraszam Cię do kolejnego wideo.